I teraz tak, niech jeszcze podjedzie... I my damy ogólnie stąd wszystko przestrzał to, Ebry muszą to spotować.
CS dokładnie?
CS może podjechać też tutaj, na snajpę. 260 wjedź tutaj, 3 chiefy tutaj, jeden chief może podjechać też tu.
A może niech 260 zblokuje te 260?
Nie, nie, to jest bez sensu. Oni ich wyminą i za free
Wiesz, że oni nie zabiją tego.
Zabijemy to na przejeździe, tylko trzeba trakować, traki dawajcie, traki
dawajcie. Traki, Arta będzie
Traki i Arta daje pestki, Arta tu się od razu wcelowuje, oni zjadą w dół, zobaczycie. 100%. Ebr?
No nie jadą.
Jadą, zobaczysz.
Jadą, jadą, tylko tutaj jadą dopiero.
jadą chłopaki, spokojnie.
Oni najpierw Ebry zobaczyłeś, a potem dopiero dojadą.
Dobra. Będą zjeżdżali w drugie tempo. 260 tu, 260 tu, jest okej, gramy pod
No jadę, jadę.
Tu się wcelowuję już.
Dobra, jadą.
Dobra, jest chief z tyłu.
Jadą.
Zajmujcie tą wodę, zajmujcie tą wodę. Jeden czołg tutaj i jeden 907 wbij się tutaj od razu. Reszta czołgów to...
Eber jest
STB niech cofnie tu,
Młody, ja tutaj zajmę, to tutaj zajmę.
Okej. STB niech cofnie się tutaj, do dołka niech się cofnie.
Jechać
Kamil nie pikuj, Kamil nie pikuj tak.
Ale to Arta pierdolnęła.
No dobra, ale to jest bez sensu. Ktoś musi zostać tu, Leopard niech zostanie, na przestrzał w to, gdyby chcieli zjeżdżać.
Ja mogę jechać.
Trzymamy podarty, my bronimy, okej, my bronimy. Ebrami grajcie już po tej stronie, jeden 907 zjedzie tutaj, jednym chiefem podciągnij tutaj i patrz to.
Tu się coś ruszyło, drzewo się
Ja nie chcę tam jechać, młody, bo tu mnie kurwa zgwałcą, połowy czołgów nie widzimy. Jak ja
Dobra, to nie
jadę zaspotować budynek, jadę budynek zaspotować.
Nie.
Jest okej, trzymamy. Dobra, tu jest STB i tu jest ten. Dojedźcie sobie tymi jakimiś czołgami tu jeszcze. Zróbcie tego Ebra. Przynajmniej spróbujcie.
Ej, tu wjadą po mnie dwoma czy trzema.
Spierdalaj.
Są.
Są tam?
Do tyłu naokoło, no.
Tutaj?
Panowie, oni wszyscy
A tam pomagajcie na tej prawej stronie.
Oni wszyscy mają moduły na HP na heavykach. Wszyscy, kuźwa.
Nie, 260 nie.
260.
oni co ty, chiefy też nie mają, co ty gadasz?
No ty, no Jak to nie? Co widzę, Artom patrzę, to widzę, że chief ma.
no nie.
Dwa chiefy od nich nie mają.
Są gejami, kurwa.
Never, nie pikuj!
Never.
Jacob, no nie pikuj tym ebrem, nie ulewaj się.
No gdzie ja mam pikować? Przecież to on na mnie pikuje, a wy nic nie robicie, no. Ja jeżdżę tu w kółko, żeby nie dostawać od nikogo i on sobie pikuje tu stąd.
Dobra,
Dobra, Never, cofnij.
Ostrożnie, ostrożnie, na spokojnie teraz. Tymi czołgami jakby co musi być gotowi na przestrzał.
Gremaj cofnij, ja powinienem spotować
Ja ci tego spotuję, Kelman.
Dobra, jak widzimy Jest okej.
okej.
Jacob, możesz...
Bijemy go, bijemy.
Dobra.
Ebr.
Tymi czołgami jesteś w stanie tym czołgiem cofnąć z wody tutaj? Na tą stronę?
Na lot poszedł.
Ja spotuję na pasywie to.
Arta KD.
Dobra.
Jacob, uciekaj. Ja spotuję to na pasywie już.
Jesteś w stanie tym czołgiem uciec, uciekaj tym czołgiem, uciekaj tym medem, uciekaj tym medem stąd, uciekaj.
Ja jestem w pasywie. Ale ja spotuję w pasywie tu.
Dobra, uciekaj tym medem.
Możesz tym ebrem pasywa zająć?
Ja mam pasywa tu.
No niby mogę, no.
Po prawej.
No to zajmij, bo...
Tym medem uciekaj, tym medem uciekaj. Chiefem grasz tylko na przytrzymanie, ebolą.
Fredu, widzisz, gdzie celuję? Bo tutaj są czołgi, nie?
Tymi medami grajcie safe teraz.
Nie ruszę się i tyle.
Widzę, widzę.
Ty Fredu tam walisz STB.
Mam cofnąć się,
Dobra, tymi chiefami repush, tymi chiefami repush tego.
Ej,
STB dojeżdża, STB dojeżdża i repushujemy to.
Gdzieś.
STB dojeżdża i to repushujemy.
Młody, ja cofam.
Dobra, med jeszcze jakiś cofa, niech jeszcze jeden med cofnie tu i repushujemy tą stronę szybko.
Miasto przede mną.
Miasto Leopard niech cofnie tu, Leopard niech cofnie tu.
Młody, ja cofam tutaj, tak?
na drugą stronę.
Jedziemy w to, jedziemy w to, jedziemy w to, jedziemy w to. W miasto jedziemy, dawajcie. Rzucę na 260 na lot.
Młody, ja ebolu tutaj?
A chcesz coś tutaj obronić?
Zajmijcie te dołki powoli i wypychamy miasto na spokojnie. Tutaj nie bronimy, odpuszczamy to.
Ja nie wiem,
cofnijcie tutaj na tory gdzieś.
Limaj do środka wiedź, nie?
To trzeba zrobić, to trzeba zrobić, te medy. Tylko kurde, potrzebujemy jeszcze dwa czołgi w mieście, dwa czołgi w mieście jeszcze potrzebujemy, z jakieś dwa medy, na szybkości musicie
Arty to już
Dobra, ja już jadę,
przejechać. A jeszcze grajmy safe w tym mieście, bo oni mają crossa. Kamil, uważaj.
Arta, Arta.
Musimy przejechać i zająć A1, A1.
Artami
w miasto i te czołgi.
Medy, medy przestrzał pod torami.
Tak, dojedźcie szybko tymi dwoma medami, dojedźcie. Chyba że macie bicie w to, to strzelajcie, a w mieście musimy sobie poradzić.
Dobra, ja zabiję Artę.
Okej. W mieście musimy sobie radzić. Oni podjeżdżają.
Leopardem,
CS podjedź tu, CS podjedź tu.
Frytek, sam pojechałeś.
Mamy za mało czołgów w mieście.
Tymi czołgami tu jedźcie, guys.
No jak za mało? Za mało?
Jezu, za głęboko wszystko porozrzucane. Tapicer musi snajpić tą prawą stronę, albo lewą, dawaj do lewej.
To Strzelać medami, dojeżdżajcie medami, strzelajcie w to. Strzelajcie w te czołgi w mieście, one są na open.
No.
Strzelajcie w mieście się. Fokus, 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 artami też tutaj.
Strzał, ja
Artami też tutaj. Zobaczcie, ile czołgów na wodzie mają. Te czołgi w mieście trzeba kończyć, jest okej, jest okej. Dojedźcie tymi dwoma medami i pchnijmy to.
Miasto przegramy.
Denver, dawaj.
Dojedźcie dwoma medami, nie przegramy.
Musicie dojechać tym.
To jest za długo tymi medami, kurde, dojeżdżacie całą bitwę, jeszcze jest okej.
No jadę, cały czas, kurwa, jadę,
Dojeżdżajcie, jeszcze jest do ugrania miasto, to są dobitki.
Tylko że muszą dojechać, no.
Za długo wszystko medami jedziecie, szybko to wjeżdżajcie potem, macie dwa ogryzki. Zrobicie to. Nice. Zrobicie to, wjeżdżajcie tu na ogryzki, Leopardem też dojeżdżaj, tą ebolę zostaw samemu.
260 dobić.
Leopardem zostań tu i snipe, Leopardem zostań tu i snipe, żeby ebolę coverować. Ebolą graj tu.
260, 200, a dobra, 907 skończ, Denver.
Ebolą luku cofaj, ebolą luku cofaj, patrz sobie tylko tą stronę. Te tory patrz, ten przejazd, żeby oni ci tu nie wjechali. Jest STB, jest STB! Leopardem cofaj, Leopardem cofaj, strzelaj w STB-ka. Musisz Lukowi pomóc. Artami też pomaga. Artami nie uciekajcie czasem, uważajcie.
Ja muszę.
Zróbcie miasto. Zróbcie miasto, zajmijcie sobie te przestrzały szybko zajmijcie dwoma medami.
No i chuj.
Zajmijcie to, zajmijcie to.
A trzy ebry cap?
Możecie też, możecie trzy ebry kap, jeśli oni się cofną, możecie, rzeczywiście, ja nie zauważyłem.
No,
Róbcie kapa, róbcie kapa. Bramie.
Ja dam peskę w STB-ka, ja dam peskę w STB.
Jedźcie w trzech kapa. Oni będą musieli cofać.
Trzy ebry na kapa jest 30 sekund.
Tak, jeden med niech zajmie sobie to i strzelajcie w to. Tak, trzy ebry na kapa, szybko, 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 szybko.
Młody, ja spierdoliłem.
Zależy, co ten STB robi. Czy on wraca, czy...
Jest na tym, u nas na kapie.
Nie.
Dobra.
Dobra,
No to
Nawet jak będzie uciekał, to nie zdąży.
Nice.
Ja będę mógł dekapować artą, jak będziecie
Jest okej, jest okej.
A CS-em Denver spróbuj to wypychać. Podjechać tu i wypychać te czołgi, żeby oni-
Zaku może nie stój tak na full open, co?
Jeden tylko.
Tak. Tego chiefa na full open.
Wiem.
Spróbuj go tapicerem Nice, dobrze, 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 dobrze.
Wjedź w krzaka, Zaku. Pa jaki zajebisty.
Schowajcie się teraz.
Pawie oczko.
Denver, jedź tu.
Denver, musisz na górę tutaj wjechać. A, dobra, tego trzymasz.
Dobra no, GG. O, albo i nie.
Tak.
Aha,
Oj, Chieftain, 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 Denver, Denver tego chiefa, Denver tego chiefa, Denver
Denver po lewej.
On cię zblindował, Jacob.
tego chiefa.
Tak.
No bo
ja dostałem spota.
Denver na tego chiefa na lewo.
Tego chiefa, tego chiefa, tego chiefa.
Po lewej stronie masz chiefa. Denver, po lewej stronie.
Czemu ty się nie ruszasz na tym kapie i stoisz cały czas w tym samym miejscu?
Ja nawet spota nie dostałem, rozumiesz?
Ale stoisz na najoczy...
Ale cię zblindował.
Dobra, GG, nie zabijajcie nikogo.
Jezu, Gaspanczo, jaki wilk.
No widziałeś?
Będzie na YouTube.
Przydaje się osłona przeciwodłamkowa.
Jezu.
Stoisz ebrem w najbardziej oczywistym miejscu.
To było
I się dziwisz, że dostajesz blinda.
Nie wiem, nie, no ja bym kurde dekapował w te krzaczki, co stał.
Ale dostałeś dalej.
No, mogłeś zmienić pozycję, chociaż nie wiem. Nawet na open, ale przecież
Ale i tak i tak.
Jak mogłeś dostać spota, jak lighty nie mają... Nie...
Spota, jakbym wyjechał za tego gówna.
Chief jest ślepy. Nie, nie dostałbyś spota.
No nie jest ślepy, bo on podjechał na open.
Nie dostałbyś spota. Nie.
Ja pierdzielę omnibusy, kurde.
Nie, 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 Za tobą stał chyba...
Ile Chieftain ma spota? 200 metrów czy 400?
Za tobą stał Zaku i...
Bo miał krzaki, rozumiesz?
Ale czy ty nie rozumiesz, jeszcze liczy się, jeszcze się Jeszcze się liczy
To niezłe krzaki. To niezłe krzaki, guys.
No, to jest pawie oczko.
kamo na open.
To była trzcina jakaś, kurwa.
To są pawie oczka.
Wszystko w kamienie, wszystko w kamienie jedziemy.
Gaspanczo jedź objazdówek.
Jedna 907 tu, jedna na dole może zostać
Gdzie?
Nie wiem, a gdzie jest drugi Ebr?
Dwie na dole, dwie na dole.
Młody, gdzie jest drugi Ebr?
Ja jadę
Banan i opening na midzie.
No to właśnie.
No to właśnie.
Jeszcze jedna na dół jedzie ze mną, więc... Dobra, jadę sam. Mniejsza.
Sir, ja tam wiadę, gdzie, bo tam...
Okej, jedzie Chrisapo, fajnie. Chrisapo podjedź tu, ja podjedę tu i reszta gra wszystko górę ostro. Jeden ebr objazd. Kasujecie ich na górze, fokus ma być.
CS-em zagrać też objazd?
Nie.
Kurwa.
Tylko ebr. To mam dwa, żeby jeden strzelał w tył.
Ole pecha, kurwa, co jest?
To samo grają.
No,
Dobrze.
Siery, musisz wjechać w pierwsze tempo, albo cię te CS-y wyjebią.
Jedziemy od dołu, czy nie?
Nie, nie jedziemy, nie jedziemy, nie jedziemy.
No, ja nie wiem, czy nie wjadę nawet.
Nie jedziemy, jedźcie tu ostro, jedźcie tu ostro i grajcie ostro na tym środku.
CS-y
Przejazd, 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 907.
Dobra. Wjeżdżamy. Chrisapo wjedź, Chrisapo możesz zagrać tam na dole, zbejtować ich, odwrócić ich uwagę. Ja ci będę coverował, ja przyjadę za tą skałę.
Spota mam.
Okej, dobra.
Pruch, STB-kiem na górze jestem, nie?
Środek musicie agro grać, bo te CS-y na nas są skupione na 907.
Dawać, agresja.
Agresję grajcie. Oni, zobaczcie, dwa medy puścili naokoło, agresję na środku musicie grać.
Tam 907.
Agresję, agresję. Agresję na środku grajcie.
Skończę.
Nice, agresję na środku grajcie.
Nice, nalot KD.
Agresję.
Naloty poszły.
Dobra. To chodźcie, chodźcie, chodźcie wychylić, wychylić, wychylić.
Agresja, agresja, Środek, agresja.
Agresję, agresję.
907 po prawo.
Rush.
Macie przewagę ogromną.
Młody!
No, ja strzelam, ale-
Ej, te czołgi na rampie możecie bić.
907, 907 najpierw, ej. Kończę. Dobra, nice.
Nice, super.
Następny chief, STB-ki.
Kurwa, muraka mnie.
STB.
Szybciej róbcie i ten.
Tam lata ktoś
Tutaj pomóż, tym CS-em zbić te CS-y.
Czekaj, Luke, ja przyjmę. Luke, nie,
Jest git. GG chłopaki, nice. Jazda z nimi.
No jest Bo to batonik fajnie się z sobą gra.
907 na dobicie i CS-y też.
Pospadałem.
Ja tyle STB chyba nie grałem jeszcze, urwiska.
Tak powiedziałem ci to, batonik.
Co?
Fajnie się z tobą gra, kurwa.
Danke schön.
Kurwa, od razu ten widzi, że ten zasłoni mnie, ten...
Ale tak się gra urwisko.
Na szybko.
Oni mają zjebaną stronę ogólnie.
Pierdoli się batonik.
Fantom pomóc ci?
Kurwa, jak mam HP.
Odbił się.
Bo młody, ta strona jest zjebana ich, nie?
No tak, no tak. To się jolo jedzie nawet tym środkiem, nie? My z Chrisapo odciągnęliśmy ich 4 CS i
Jak on to odbił?
Nalot
907.
Nie, ja wiem, ja wiem.
Kurwa, Dosia!
O to mi chodziło, nie? Żeby
Wiem.
Biorę go na pizdę.
Ten nalot szedł po lewej czy nie?
Ja nic nie mam przeciwko.
I myk mój.
Ja wiedziałem, że chodzi o to, żeby oni zajęli się mną.
Ten nalot szedł po lewej?
Widziałeś tego spacer?
No patrz.
Oczywiście.
Nalot wszedł na te CS-y po lewej.
Za 5 koła.
No wszedł, tam cały zszedł jeden ten,
No, ładnie, ładnie.
Ja sobie na górkę wyjechałem jak szef, nic nie zrobiłem.
CS.
Powiem ci, że fajnie się tymi STB-kami nawet gra tam bez tego
Dobra, Jacob, rozstawiaj.
Zajebmy się. Dawaj.
Och.
A co to jest Himmel?
Nie, esk.
S, Dobra.
O Boże, S. Daję trójkę.
Mhm. Jednym chiefem tu, jednym chiefem tu. Ebolą tu. I dwa chieftainy tu.
A trzeci Ebr?
Lepiej gdzie?
Drugi?
260, 260 Jeden, dwa ebry prawo.
Razem, razem prawo jedziemy go.
A Arto najlepiej gdzieś ustawić teraz?
Za rączkę.
Nie wiem no. W sensie na tamtej bitwie tu stanąłem.
Możesz tutaj gdzieś wjechać.
Możesz jak pizza Phantom tu stanąć.
Dwa chiefy tu, jeden chief, nie, jeden chief tu, jeden chief tu, dwa chiefy tu, jeden chief tu.
Dobra.
Najlepiej cię za... O dobra, nieważne.
Ja tam polecę.
Kurwa.
Dostałeś spota, no ludzku. Dobra, trudno.
Ej, dawaj tego na dole. O, nie trafiłem. Chuj.
Ten EBR będzie mnie wiedzie.
CS?
Jacob, sklej się tu, sklej się tu do tej skały.
Wiem, I know, I know. Kurde, nie wywalajcie się ebrami.
Dobra, 1 za 1 jest git.
Dasz radę Gaspanczo? Czy...
Kurwa mać.
Ebola jedzie środkiem.
Ebola, Artami, klepcie tą ebolę.
Ebola środek.
Za kamieniem, nie ma bicia w ogóle.
Wciągam. Ten.
Nalot.
Jednym chieftainem z tych kamyczków cofnij mi tu na tą półkę, będziesz te CS-y kontrolował.
Ja cofnę, ja cofnę.
Dobra,
I ten, i co? Obciągnąłem krzaczka tego, nie? No, poważnie.
No.
Giga obciąganie.
Wjeżdżał przez krzaka.
My możemy artą rzucać się.
No
No to jak możecie, to gituwa.
Chyba.
Dajesz to.
O, ładnie.
Jasper, możesz mu dać? Ja chyba na niego mogę sobie nawet.
No nawet nie wiedziałem, że on tam stoi.
Nie wiem, gdzie ten drugi CS. A, dobra, już wiem.
Ja nie wiem, czy tu chyba nie ma niczego na snajpie.
Nie, nie może stąd uciec.
Arta stoi tutaj.
Nice, Jacob, ładnie.
No, chill, utopia.
Ta strona jest chyba wolna oprócz tego.
Zrykoszytował się. Mówisz?
Ja tu mogę spikować wysoko i nie dostaję od niczego stąd, więc jak już to może tutaj będą stali.
No chill. Chill, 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 chill. Tu mają chiefy, także.
Od arty na razie.
No tam jakiegoś pasywa za...
Chyba ten CS zginie tam.
Ebr?
W to.
Drugi rykoszet od tego CS-a. KGW.
Weź Artą strzelaj może w Ebra po prawej.
Ty, a ten jest na permie, nie?
Chuj z tym ebrem, kurwa.
Może to mebole byście, co? Artami, czy nie macie
Teraz-
Nie, nie ma, nie ma
Arta KD.
Sensu nawet.
Arta,
Zaraz haka załaduję i pojadę po ciebie.
Rzuty.
Arta pestki marnuje na mnie.
Na chuj w tym ebole.
Lejcie to,
No.
Polejcie bole jest useless na tym środku. Ani naszego lighta nie spotuje, ani do niczego nie strzela.
Ja ci Gaspanczo pomogę.
Strzelajcie się już tu albo tu w te chiefy.
Czekaj, wyjmijmy im Ebra, bo stoi.
Tam wjedzie w ten krzaczek.
On stoi jak cipa, jak Phantom w 36, no.
Ja przymierzę też Artą.
Chuj ci kurwa.
Jak kto?
Phantom w 36.
Był 37
Down w arcie we mnie strzela cały czas.
No.
Nie no. Chuj mi.
Wy poważnie kurwa męczycie Artą Ebra zamiast to
Tak, bo jest...
Ale nie wyjmiemy go! Nie ma bicia!
On stoi w jednym miejscu Sorax, kurwa, to chodzi. Jebany się rusza tylko 5 metrów do tyłu. Do 5 do przodu.
Masz, masz choćby tu kurwa wiecie, ja nie uwierzę w to, że nie.
Ale jak nie wrzucisz mu z boku, co ty mi opowiadasz?
Skontrujcie tego, skontrujcie za 261.
Stąd?
No gdzie oni? Przecież CGC-kami nie mają wrzuty.
Przecież nawet nie wrzuci na dosyć.
Aha, dobra, zapomniałem.
No. Ten powinien z roga wrzucić.
On jest w dołku, ja na przykład nie mam.
Mówisz, że on silnik dostanie, kurwa, za 1000?
Pędu tam wrzućcie.
Kurwa.
No Zaku nie ma, kto tam jest na tej drugiej arcie?
Ja pierdolę.
Phantom.
Dobry tysiąc.
Chłop, który nie powinien grać Artą.
Oj, Zaku. Nie wchodzi.
Dobra, jadę na róg.
Postawili kurwa jakiś jebany kamień, kurwa i...
<laughs> No, bez kitu.
To z boku rzucaj tu.
A ze splashem z tyłu?
Nie, ja muszę się do roga przestawić, ja podjadę tu.
Ostatniego nie było. No do roga, tak.
Ej Mateo?
To.
Podzielimy się damage'em?
Spotują.
Nie.
Zaraz daję, w końcu wejdzie, kurwa.
Jedno byś Fantoma, ja potem go
To
Chodźcie dwiema, teraz tak, zróbmy tak. Tym chiefem stąd przejedź na 907, 907 tu bez spota.
O S,
Ale nice, <laughs> ale pestka.
Ale pecha,
Ebra nie macie.
No, spalić się nie spali, ale nie, zgasi się.
Jeszcze jedna peska i go kurwa nie ma, no.
No i koks.
Elegancko.
Został jeden Ebr tylko.
Pierda w boki, gitara.
Luku,
Ja zaraz tą ebolę na środku będę napierdalał, zaraz.
Jak ten Patryk mówisz, że nie masz bicia tutaj, to ty jesteś upośledzony kurwa na tej arcie.
To na pewno, to są tylko dwa CS-y.
So ein geiles Produkt.
No stąd będę miał.
Ale za super wyjebany produkt.
3 sekundy. O, spierdalasz!
On uciekał
Czemu spierdalasz? Nie, nie, kurwa, i chuj ci spierdolił mnie.
Ja to jest takie jak cool.
No dobra, ludzko. No i straj, dobra.
Dobra, gdzie
O,
2, 6, 0, 2, 6, zróbmy tak, zróbmy tak.
907 mają jechać?
Zrobimy repusza tego.
Tak.
Ebolą będziesz jechał pierwszy, za nimi 260 i Chieftaina, 907 ze mną wjeżdżacie tu.
Może niech Frycek zostanie u góry, żeby strzelał te, co będą na
dobra, jeden, no jeden chief może zostać.
A resztą górę grajmy.
Przedstawiać,
Ale jedź już tą ebolą, bo znowu luk śpisz, znowu luk śpisz, znowu luk śpisz.
Jadę.
No, dawaj.
Bo za dużo gadacie i Luke nie rozumie, przecież wiecie.
Artami wrzucajcie teraz te chiefy.
Sorry.
No spokojnie, 5 minut
Za mocno gadacie, a Luke musi, że tak powiem, zawsze
907 od razu z bomby do mnie.
To ale jedźcie też za mną, nie?
przetrawić.
Artami tu wrzucajcie.
Czekaj,
Jestem gotowy.
Nic nie widzę.
Czekaj, niech 260 gdzieś pojawi.
Chodźcie, chodźcie, Bolek, czemu ty Chrisa postoisz? Czemu wy stoicie 907-kami?
Jedziemy, tylko miały jechać jeszcze ciężkie, a nie ma tych ciężkich.
Kurde mać, no.
Zakucieka.
Wszyscy pojechali, a tylko wy staliście.
Uciekaj,
Nie staliśmy.
To musimy zrobić po drodze, nie?
Mieliśmy wjechać w drugie tempo.
Kurwa.
Teraz zasłoniłeś.
Dwa CS-y.
Musimy do góry wjechać. Do góry.
No chiefy góra, chiefy dobijam.
Tak, chiefy góra trzeba zagrać.
Chiefy góra, chiefy góra, wszystkie chiefy góra, my to zrobimy tymi 907-kami, tymi. Dobra, cofnij, dobra, ja cofnę CS.
Nice.
Dobra, Ebola jest szybko do
Ebole teraz.
907-kami od razu tu.
Ja jedę się ebolą na środku zająć.
Ja już jadę się wycofać, no jedź, jedź młodziutki.
Oni są tu na szczycie, nie? 907.
Artę, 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 Artę.
Macie artę.
Kurwa, odbiła dwa razy.
Młody, gdzie ty jesteś?
Ja po ebole jadę.
Ebola, Ebola, Ebola.
Chodź, Sorgas, Sorgas, chodź się wlejemy po to i Frycek, dawać, dawać.
Wlejemy się, jo, za free wyczyścimy.
Dobra, ja wracam.
O, ale pestka na tym trybie, na CS-ie.
Chyba cheaty.
To jest najlepsze właśnie.
Uważajcie HP-kowo, bo tu jest tylko 3 koła przewagi.
Ale kapa możecie zrobić ich.
No, to na close.
5K przewagi, nie wiem gdzie ty tam widzisz.
Dojeżdżajcie.
Jeszcze pozycyjną mamy ogromną przewagę.
Dojeżdżajcie, dojeżdżajcie, mamy jeszcze tego.
Przy naszej bazie.
Bola na przejeździe, bola na przejeździe, kurwa.
Ebola se złapcie.
No.
Przejeździe debil, kurwa.
Młody dojeżdżam, zbiorę od niego.
Taktyki mają niezłe, stepy na trzy ebole. To jest kurwa.
No właśnie.
Mateo,
Czy oni tu chcieli trzy ebole wykorzystać?
Fajne.
I dyky właśnie.
Ebr jest z tyłu.
Kapujcie ich.
Po co? Jedźcie po te 907, my to damy radę na chillku. Lepszy...
Młody ginie. 3, 2.
Nie, nie ginę, nie
Nie no, od kiedy to gościu gra na chillku z gaśnicą, no.
Lingam
Nie wiem.
Przeżyję, spokojnie.
Ty, ale naklepałem tym CS-em, ja cię chwyca.
Już mam 4800.
Będę jechał, kurde, pół bitwy.
No właśnie.
O kurde.
Dobra, tego chiefa
Nie, zielony będzie uciekał, całą mapę będę go gonił.
No nie, dobił mnie na tym ebrze.
No serio, młodziutki.
No się dają porobić.
Nice.
Nie podejmuje walki. To za gość.
Spokojnie ima. Kto nie podejmuje walki?
T907 to teraz właśnie zginął. Spieprza cały czas.
A, no, nie dziw. O Jezu, za zero. Dobra, gdzie na natarcie?
No, dzięki wszystkim za natarcie.
No, dzięki. Hej.
Bardzo ładnie.
Kurwa, nice.
Plutonik ten? Wbijamy Moe?
Nie no, natarcie. Musimy coś przegrać.
To już wszystkie nam natarcia z mnożnikiem na kostki. Więc jeszcze jedno możemy zagrać i będzie więcej kostek.
No. Wiesz, jakby, mówię, jakby WOT nie był tak zwalony i jakby, że tak powiem, mnie nie wywaliło, no to byłoby spoko.
Jak to jest, Jak to jest, że wy nie mieliście kurwa ludzi, jak w chuj ludzi siedziało randoma plus
No właśnie, nie wiem, nie.
No właśnie, ja też nie wiem, wiesz, wysyłałem
No, zaraz, Zaraz kurwa.
Przyjął, kurwa go znowu.